Zdrowy gniew, kochani, energia, która uzdrawia. Dzisiaj będzie o gniewie wyrażanym we właściwy sposób i o tym wyrażanym w taki sposób, który szkodzi nie tylko tobie, ale także innym i w ogóle jak to funkcjonuje w naszym organizmie oraz w naszym mózgu. Gniew jako siła życia. To będzie tematem naszego dzisiejszego filmu. Gniew jest emocją pierwotną. Powstaje w nas, kiedy ktoś lub coś narusza naszą integralność, czyli nasze granice, bezpieczeństwo, nasze potrzeby. Jest to emocja, którą ewolucja zaprogramowała w taki sposób, abyśmy mogli przetrwać. To było, jest i będzie nam potrzebne właściwie zawsze, no chyba że zmienią się nasze warunki życia. Zobaczymy, jak to będzie z A I i z technologią. Może będziemy kompletnie zabezpieczeni, żyli w kapsułach, wówczas nie będziemy się w ogóle gniewać ani denerwować. Ale poważnie teraz. Problem zaczyna się wtedy, gdy nie wiemy, co z gniewem zrobić. Niektórzy go tłumią, czyli wypierają, są cicho, nie odzywają się i tłumią go w ciele i to jest bardzo szkodliwe dla osoby tłumiącej. Inni wybuchają wściekłością, furią. Obie te reakcje niszczą psychicznie, fizjologicznie i relacyjnie, bo z jednej strony, jeżeli wybuchasz, to oczywiście niszczysz psychikę i relacje z daną osobą, z którą jesteś, no bo jak wybuchasz na kogoś, to oczywiście, że tą relację zniszczysz wcześniej czy później. Twoja impulsywność do tego doprowadzi, a kiedy ją tłumisz w sobie, wtedy atakujesz swoje własne ciało. I tak źle, i tak niedobrze. Jak nad tym zapanować? Zdrowy gniew, moi drodzy, to coś zupełnie innego. To energia, która przepływa przez całe ciało, rozluźnia je i daje jasność i siłę, a po niej następuje spokój. Wyparcie gniewu, mm, czyli przejdźmy najpierw do wyparcia gniewu. Wyparcie gniewu, czyli tłumienie, wycofanie emocji, to mechanizm obronny, w którym człowiek nie dopuszcza do świadomości swojego gniewu. Skutkiem jest tego, że ciało gromadzi napięcie, nosi je w mięśniach, układzie krążenia, odporności. Konsekwencja oczywiście choroby. Przewlekły stres, choroby psychosomatyczne, depresje, osłabienie odporności. Badania z psychoneuroimmunologii pokazują, że chroniczne tłumienie emocji zaburza działanie układu odpornościowego. To dlatego w relacjach toksycznych chorujesz. Wściekłość, kochani. Wściekłość, czyli furia, narcystyczna furia znana pewnie wszystkim tym, którzy przeżyli zawłaszczenie narcystyczne i relacje z osobą psychopatyczną, niekontrolowane wybuchy złości, to nagromadzona energia gniewu, która nie została przeżyta na bieżąco. Skutkiem jest to, że bo osoba wybucha w po-, sposób nieadekwatny, krzykiem, agresją, często wobec niewłaściwej osoby, najczęściej wobec ofiary, swojego partnera, partnerki. Konsekwencją jest to, że jest poczucie winy, Jest zniszczona relacja i nie ma kontroli nad tym, co się dzieje. Nie ma kontroli nad tą złością. Zdrowy gniew, kochani. Zdrowy gniew to przeżycie emocji w pełni, ale w sposób regulowany i świadomy. W ciele objawia się to w ten sposób, że wpływa na nas nagle, napływa fala energii, która przepływa przez nasze ciało i kiedy pozwolimy jej przepłynąć, a nie zareagujemy spięciem, tylko kiedy pozwolimy tej fali przepłynąć, nasze ciało się rozluźni. Zanika lęk, jeżeli tej emocji się przyjrzymy. O, jakaś fala mnie zalewa i obserwujemy ją, rozumiecie? Zanika lęk, obniża się twój głos, przychodzi poczucie ulgi, widzisz, że to jest twoja granica i zaczynasz o tym racjonalnie rozmawiać. Efekt psychiczny jest taki, że masz jasność. Jasność, że to jest twoja granica, której przekroczyć dalej nie możesz. Musisz zrobić stop. Fizjologicznie ciało wraca do homeostazy, czyli do równowagi. Na czym polega neurobiologia gniewu? W ciele migdałowatym część układu limbicznego wykrywa zagrożenie i inicjuje reakcję gniewu. Podwzgórze uruchamia reakcję stresową, następuje przyspieszone bicie serca i napinają się mięśnie. Kora przedczołowa, odpowiedzialna za planowanie i kontrolę, jeśli jest aktywna, pozwala przeżyć gniew świadomie i adekwatnie, zamiast wybuchać. Więc u zdrowych, emocjonalnie dojrzałych osób jest ona funkcjonująca. U osób z zaburzeniem narcystycznym, psychopatycznym, z rysami psychopatycznymi, narcystycznymi, cechami jeszcze makiawelistycznymi, to jest tragedia, ponieważ ten wybuch nie jest kontrolowany, bo ich kora przedczołowa działa inaczej. Bo gdyby się poddali terapii z chęcią i terapeutyzowali długo, mogliby to zmienić, ale nie chcą tego zrobić i konsekwencje są jakie są. Układ współczulny <clears throat> mobilizuje energię, ale po przeżyciu zdrowego gniewu aktywuje się układ przywspółczulny, czyli parasympatyczny, tak? Który rozluźnia ciało. Efektem jest to, że zdrowy gniew to fala energii, która przypływa, informuje nas o tym, że coś jest nie tak, coś nam nie pasuje. To nas rozluźnia, jak się temu przyjrzymy, to nas to rozluźni i uspokaja, bo wiemy, co się dzieje, wiemy, że coś nam nie pasuje i możemy o tym racjonalnie porozmawiać. Na przykład, kochanie, twoja decyzja nie do końca mi się podoba, chciałabym, żebyśmy ją przedyskutowali, bo ona ma także wpływ na mnie, ok? Kiedy możemy usiąść i przedyskutować tą sprawę?
Hipotetycznie. Doświadczenia fizjologiczne według doktora Kalpina z Toronto, który bada te kwestie bardzo gruntownie, także z doktorem, innym lekarzem Gaborem Mate, który jest bardzo znanym kanadyjskim lekarzem z dużym doświadczeniem w opiece paliatywnej i doświadczał i obserwował wiele zaburzeń i dysfunkcji u osób, które chorowały na nowotwory na skutek właśnie stresu, co z nimi się działo. Doktor Alec Kalpin z Toronto opisuje prawdziwe przeżycie gniewu jako proces czysto, czysto fizjologiczny. Jest to fala energii, która przetacza się przez ciało. Żuchwa się rozluźnia, struny głosowe tracą napięcie, głos staje się niższy i spokojniejszy, ramiona opadają, napięcie mięśni znika. Pacjenci opisywali to uczucie jako przepływ prądu elektrycz-, elektrycznego przez organizm, po którym następuje spokój i ulga. Na czym polega podejście terapeutyczne doktora Kalpina i Davanloo <clears throat> na Uniwersytecie McGill w Montrealu? Twórcy te-, terapii I S T D P, Intensive Short Term Dynamic Psychotherapy, czyli intensywna, krótkoterminowa psychoterapia dynamiczna, oni nagrywali pacjentów, by mogli zobaczyć, jak ich ciało zdradza tłumione emocje. Alec Kalpin, doktor z Toronto, kontynuuje to podejście, nagrywa pacjentów w momentach, gdy przeżywają gniew, żeby zobaczyli, że prawdziwe przeżycie nie jest przemocą, lecz przepływem energii i rozluźnieniem. Jest to potrzebne nam. Powinniśmy dać temu swobodnie przepłynąć. Gabor Mate w swojej książce Kiedy ciało mówi nie pokazuje, że tłumienie gniewu ma cenę. Organizm reaguje chorobą, dlatego ofiary w toksycznych relacjach tłumią gniew, żeby przeżyć, a potem chorują. Zdrowy gniew to ochrona integralności. Dlatego w takich sytuacjach warto powiedzieć, nie zgadzam się z tym, nie będę tego kontynuować. Powiedzieć swoje, nie kontynuować, ale powiedzieć swoje. Jeśli powiesz nie, jeżeli to będzie ulga. Jeśli ty nie powiesz nie słowami, za ciebie zrobi to twoje ciało. Rozumiesz? Twoje ciało się zablokuje. Dlatego zaczynasz chorować. Jak zatem rozpoznać zdrowy gniew? Jest to krótka, intensywna fala energii, po której, jak jej pozwolisz przepłynąć, przychodzi rozluźnienie zamiast napięcia. Jesteś spokojniejszy, masz niższy głos, wchodzisz łatwo w normalną rozmowę, czujesz ulgę zamiast poczucia winy i masz jasność. Wiem, czego chcę, a czego nie chcę. Ok?
W następnym filmie powiem Wam o praktycznym treningu zdrowego gniewu, jak to zrobić, jak to przeprowadzić, żeby dobrze to zadziałało w Waszym ciele. I pamiętajcie, wyparcie równa się lęk i choroba. Wściekłość to jest lęk ukryty pod maską. Jedynie zdrowy gniew to przepływ energii, spokój i siła. Ten kanał jest dla Was. Nie jesteś sam, nie jesteś sama. Trzymajcie się, kochani. W zdrowiu i w szczęściu.